Zmiany zapowiedziane w Zeitenwende, nie wiem, czy myśmy dokończyli ten
Wątek.
wątek, one zaszły tam, gdzie Niemcy uznały je za absolutnie niezbędne i konieczne dla swojego państwa. I zaszły bardzo szybko. A tam, gdzie nie, bo się okazało, że Rosjanie jednak nie stoją na granicy Unii Europejskiej i nie zagrażają jej, bo o dziwo to był szok dla Niemców. Ukraińcy walczą, są sprawni, bardzo dobrze walczą i w ogóle się nie poddają tej rosyjskiej armii, co zresztą do tego możemy wrócić, jak mi pan przypomni, co jest też zasługą oczywiście Angeli Merkel, że oni tak dzielnie walczą i Niemców. Więc jak się okazało, że nie ma takiego bezpośredniego zagrożenia, no to co trzeba było? Zdywersyfikować szybko te dostarczanie, czyli i trasy, i źródło dla węglowodorów, prawda? No bo nie, że Niemcy zrezygnowali z tego, czy porzucili, ale Putin im to odciął, więc się nagle okazało, że nie trzeba jakiejś sterty zezwoleń, biurokracja nagle osłabła w Niemczech, że można błyskawicznie sprowadzić gazoporty, te takie pływające jednostki i też zacząć budować stacjonarne i że można na to wydać, na ten cały kryzys, na załagodzenie tego kryzysu ze 300 miliardów euro, a ta druga nitka to kosztowała, nie wiem, tam z dwa, miała kosztować, czy już została, no w każdym razie jakaś dysproporcja nieprawdopodobna i przypominam, że to miało być to bezpieczeństwo energetyczne dla Niemiec, te dwie nitki Nord Streamu. No bo dlatego mówię o 300 miliardach, żeby państwo wiedzieli, bo tam oczywiście pomoc dla przedsiębiorstw, interwencyjne zakupy gazu, liczę do tego też koszt tych właśnie pływających i tych stacjonarnych gazoportów. To się wszystko, to trzeba wszystko zebrać w jedną kupkę i tak wychodzi. Także tu dopiero jest nieracjonalność.